Dzień dobry. Dzisiaj Pan Jezus przychodzi do synagogi. Wprawdzie przychodzi w szabat, a my już mamy poniedziałek i startujemy z nowym tygodniem roboty, ale możemy sobie przypomnieć choćby wczorajszą niedzielną Eucharystię, przynajmniej część z nas na niej była. No i Pan Jezus dostaje kawałek, dostaje zwój księgi, trafia na proroka Izajasza i czyta. I przeczytał fantastyczny kawałek, bo to jest początek jego działalności, o tym, że pokazując, jaki jest Bóg, że Bóg przychodzi, żeby opatrzyć rany, żeby wyciągnąć z więzienia tych, którzy są tam zamknięci i tak dalej. Czyli bardzo fantastyczny kawałek, bardzo wam go polecam, bo to jest jakby expose Jezusa na całą jego działalność. I co się dzieje? Spotyka się z odrzuceniem. Przynosi im Boga, który jest śliczny, piękny, bliski, wspaniały, pełen miłości i zostaje wyrzucony. Za szmaty go biorą, za fraki i wyrzucają. Chciałbym dzisiaj wam zwrócić i sobie uwagę na kazania. Różne kazania słyszymy. Słyszymy oczywiście kazania, które dają nam dużo, dużo siły, dużo frajdy, dają nam dużo radości, podnoszą nas na duchu, jak to mówimy, dają nam pewną inspirację. Słyszymy też mnóstwo kazań beznadziejnych, takich, które dotykają rzeczy, które kompletnie nie powinny być poruszane w kościele, a już tym bardziej zambony w czasie liturgii Eucharystii. Już nie będę na to jątrzył, bo nie o to mi chodzi dzisiaj. Chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, co się stało w Nazarecie i co bardzo często dzieje się w naszych kościołach, że bardzo często bulwersują się ludzie wierzący na kazania dobre. Uwaga, na kazania dobre. Co to jest? To są te sytuacje, kiedy słyszymy o Bogu miłosiernym, kiedy słyszymy o Bogu dobrym, kiedy słyszymy o Bogu, który jest blisko człowieka, kiedy słyszymy o tym, że człowiek jest kimś bardzo ważnym w życiu Pana Boga. I to nie jest na zasadzie takiej, że jest antropocentryzm, że człowiek jest najważniejszy, bo z punktu widzenia chrześcijańskiego takie myślenie jest bezsensowne. Po to Bóg stał się człowiekiem, żebyśmy byli razem z Nim w centrum. Właśnie jesteśmy ja i Bóg jesteśmy w centrum. Nie dlatego, że konkurujemy ze sobą, nie dlatego, że człowiek próbuje być ważniejszy od Pana Boga, ale dlatego, że Bóg tak ukochał człowieka, że stał się człowiekiem. A więc kiedy słyszymy takie kazania, które rzeczywiście są ewangeliczne, pełne dobrej nowiny, część z nas się burzy. Część z nas mówi, że to jest spłycanie, że to jest właśnie antropocentryzm, że to jest takie egzystencjalne, że to jest takie nieprawdziwe, bo nie mówi o piekle, o potępieniu i tak dalej. Czyli jest w nas taka część, która Burzy się na to, że słyszy kazanie dobre, ewangeliczne, podobnie jak dzisiaj w Nazarecie, w tej scenie z Nazaretu. Po drugie, jest też część nas, która się burzy na kazania, nie dlatego, że one są kiepskie w sensie takim, że mówią o rzeczach, których nie powinny poruszać, ale dlatego, że bardzo często, kiedy człowiek słyszy dobrą nowinę o tym, że jest ukochany przez Pana Boga, a to ma generować miłość do drugiego człowieka, tak jak choćby wczoraj słyszeliśmy we wczorajszej liturgii, kiedy i Jakub, i Pan Jezus mówili o tym, że musi się przekładać nasza wiara, czyli nasza religijność, nasza pobożność na nasze relacje z ludźmi, są ludzie, którzy się też na to burzą. No bo z jednej strony łatwo jest wyznawać kult Boga, trudniej jest kochać drugiego człowieka. Już nie chcę mówić wyznawać kult, żeby nie było, że człowiek jest jakąś konkurencją dla Boga, ale chodzi o to, żeby też wyznać, uwaga na to zdanie, wyznać wiarę w Boga w drugim człowieku. To jest szalenie trudne. I bardzo dużo ludzi się burzy na takie kazania. Burzy się na takie kazania, w których kaznodzieja, czy tam ten, kto głosi słowo, podkreśla to, co mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, że nasza wiara musi się przekładać na to, w jaki sposób żyjemy, współżyjemy z drugim człowiekiem. Czy to jest współżycie na zasadzie takiej, że próbujemy mu życie uprościć, ułatwić, sprawić, żeby jego życie było bardziej wolne, pozbawione cierpienia, czy jesteśmy ludźmi, którzy próbują tak naprawdę w religię wykorzystać do tego, żeby człowiekowi życie utrudnić. I spróbujcie zobaczyć, sobie też to mówię, spróbujmy zobaczyć te wszystkie momenty, w których oburzaliśmy się na kazania, ale nie polityczne, nie dotyczące tam różnych jakichś takich dziwnych historii, o których ciągle słyszymy, ale chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, kiedy ostatni raz oburzyło mnie i dlaczego kazanie dobre, to znaczy takie, które mówiło o Ewangelii miłości. Zobacz na swoje oburzenie, na to, że bardzo często chcemy się pozbyć takiego Jezusa, który przychodzi i mówi nam, że nasze chrześcijaństwo, powtarzam się, że nasze chrześcijaństwo musi się przekładać na nasze relacje z ludźmi. Że nie ma chrześcijaństwa, które nie przekłada się na relacje z ludźmi. Wtedy to jest kłamstwo, to jest jakaś ułuda, to jest jakieś nieprawdziwe. Więc bardzo wam to zostawiam sobie też, żebyśmy dzisiaj podumali nad tym, jakie kazania nas budzą. Kazania dobre, nie budzą, tylko burzą, wkurzają tak bardzo, że chcielibyśmy, jak ci ziomkowie Jezusa, chwycić go za fraki i wyrzucić go po prostu ze swojej społeczności. Dobrego poniedziałku. Do widzenia.